Siemaneczko wam wszystkim, z tej strony AleQ. No i dzisiaj zobaczycie pewien odcinek bardzo ciekawy. Znowu ta sama misja. Nie wnikajcie dlaczego i co w ogóle i jak. Widzieliście na pewno ostatni odcinek śmiechowy, 5-minutowy bodajże, gdzie za cholerę mi się nie udawało ukończyć tej misji. No w tym podejściu na szczęście się udało, nie będę was oszukiwał, to nie jest na żywo nagrywane. Musiałem po prostu wyciszyć swój głos i sobie po prostu sam spróbować. I to właśnie jest ten właśnie filmik. Postaram się jakoś tak żywiej komentować w ciągu tego lotu, co tam się dzieje. Na razie oczywiście wchodzimy po misję. Nic nowego, nie? To ogólnie trwa gdzieś około 6-7 minut, więc oczywiście przewinąłem jak zwykle. No i udaj się na lotnisko. Już tą drogę na lotnisko to na pamięć znam. Z tego kasyna oczywiście. No i tak to właśnie wygląda. Musimy dojechać na miejsce ponownie. Zresztą widzieliście to już nie raz. Moje dohamowywanie do zakrętów GTA to jest złoto. Tu nawet nie zdążyłem. O, jeszcze walnąłem. Jakiś postument śmieszny. No, ukradnij samolot, nic nowego. Nie wiem, po co ten znacznik zrobiłem wtedy, tak nie wiem, nie szczajałem za bardzo. Ale bardzo możliwe, że ustawiłem po prostu, żeby znaleźć później lotnisko, jak się wraca z powrotem. No i teraz wsiadamy już do tego pięknego samolota, który mnie po prostu wykończył. No i tym sposobem ruszyliśmy. Moje latanie to jest po prostu mistrzostwo świata. No i oby tym razem się to udało. Nie wiem, czy za pierwszym razem się udało, już nie pamiętam nawet. Aż mnie gardło już bolało. No teraz mnie gardło boli od tego, no, nagrywania, bo parę odcinków z rzędu ponagrywałem i już mnie gardełko zaczęło boleć. Mam nadzieję, że przestanie. No ale jak widzicie, lecimy. To ta sama trasa, można powiedzieć. Tekstury się doładowują, nic nowego. Te chmury to wyglądają po prostu w ogóle jak jazda.
No i można powiedzieć, że nic specjalnego, ale misja zakończona. Już chciałem GTA tak naprawdę odinstalowywać i zakończyć tą serię, zrobić film, że poddaję się, ale na szczęście udało się to uczynić. No i cóż. Najlepsze było, że zrobiłem wcześniej tego, nagrywałem sobie, jak chłopaki siedzieli ze mną na głosowym u Kimi na Discordzie i zrobiłem to, ale później w drodze powrotnej samolotem nie byłem w stanie znaleźć lotniska i wywaliłem się, no. Samolot wybuchł i pff, tyle go widzieli. No, w samolocie pojawia się, dobra, już jest, więc ja w tym momencie już kręcę. Zajmij pozycję za samolotem, przeleć przez znacznik. No parę razy zresztą już widzieliście, że powinienem tak naprawdę... No, teraz muszę zaś obkręcić tą. Ten samolot tak dziko momentami latał, że dajcie sobie spokój. No i tu by się wydawało, że jestem strasznie daleko za tym samolotem. Ale nurkowałem co chwila. Nie wiem, jak to się udało, bo zazwyczaj jak byłem tak daleko, to mi się to nie udawało, no ale... No dobre pytanie, czy mi się uda to teraz, bo jakby nie patrzeć, no powinno, raczej się powinno udać, zobaczymy. No i dolatujemy już powoli. To machanie skrzydłami bardzo mi pomagało. Bo jakby przyspieszało mnie, nie wiem na jakiej to zasadzie działało. O, i tutaj cutscenka już się pojawia. O, i cyk, zatrzymuje się. Wskakuje do samolotu. I teraz będzie strzelanko. Jak się nie mylę.
Hey, what's going on? Shit! How the fuck did he get?
O, i ta moja najlepsze karabiny, wszystko inne powinienem mieć, a ja z pistoletu muszę strzelać, no to jest chore.
Waste! We're gonna dump your body over the desert.
Kamizelka prawie dostała w pieprz tak naprawdę. No. I teraz powinien być jeszcze z tyłu gościu, to jest kapitan tak zwany.
I ain't going down without a fight.
No i skakujemy za stery teraz samolotu prawdopodobnie to jest. I teraz jest to, czego ja nienawidzę po prostu, czyli lądowanie. O. Przypomniałem sobie, jak się te kółka wyjmuje w ogóle. To była dopiero jadka. Próbowałem lądować bez tych kółek za pierwszym razem, pamiętam, jak się udało. Boże, to była tragedia po prostu to, co tam się działo. No i teraz musimy lecieć w spokoju, wylądować to na luzie.
To gdzieś minuta odcinka jeszcze została, więc tak naprawdę już tutaj można powiedzieć, że już była taka, no, fest, zabawa i w ogóle. No ale takie misje się zdarzają, czasami trzeba i takie misje przeżyć, niestety. No tu już budynki są, no i zaraz do tego lotniska będziemy dojeżdżać, dolatywać, o. No. Straciłem wenę. O, mamy to lotnisko śmieszne. Tu już wyhamowywałem tak maksimum jak się dało, żeby tylko wylądować już w spokoju, ale opadałem już tak szybko, już się bałem, że to się nie uda, ale na całe szczęście udało się, misja zakończona. No i to by było na tyle, moi drodzy, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. No i hej!
Carl, you get that dossier?
Yeah, I got the files. What you want me to do with them?
We need to meet up someplace quiet and take care of things. There's a ghost town, Las Brujas in the Devil's Castle. You know it?
Yeah, I'll find it.
I know you will. I'll see you there. Carl.